To nie jest mojej córki. Chciałbym ją zobaczyć. W Chinach jest taki zwyczaj, że zmarłe dziecko chowa się z partnerem.
Do kogo on dzwoni?
Szuka najlepszego człowieka na świecie, który zrobi minghun w Polsce. Przecież na końcu drogi trudno nie wierzyć w nic.
Czuję, że muszę to panu pokazać.
No, no way, no! Byliby tu szczęśliwi?
Jurek traci ukochaną córkę. Jej chiński dziadek Ben przyjeżdża do Polski, by razem z nim przeprowadzić chiński rytuał minghun, symboliczne małżeństwo na śmierć i życie dla odchodzących na drugą stronę. Ta niezwykła rytualna ceremonia staje się punktem wyjścia do szerszych rozważań o kulturze, żałobie i wierze. Traktuje śmierć z kombinacją powagi, odrobiną groteski i czarnego humoru. Refleksje wobec rytuału mają momentami absurdalny wydźwięk. Dorociński świetnie oddaje interakcję z teściem, a humorystyczne podejście do trudnego tematu śmierci to moim zdaniem zdecydowanie plusy tego filmu. Wadą jest nieco powolne tempo, które może powodować, że zamiast doczekać do napisów końcowych, wcześniej wciśniemy na pilocie klawisz stop i exit.